W imieniu Zarządu Powiatu Warszawskiego Zachodniego oraz w imieniu własnym składam wszystkim mieszkańcom naszego powiatu najlepsze życzenia świąteczno-noworoczne. Życzę, aby nadchodzące święta były czasem spędzonym w gronie rodzinnym, w miłej atmosferze, pełnej miłości, ciepła rodzinnego, żeby wszyscy byli razem, żeby byli szczęśliwi, żeby byli zadowoleni. Wszystkiego, wszystkiego dobrego na te święta. Na nadchodzący rok 2009 życzę wszystkim mieszkańcom wszelkiej pomyślności, dużo zdrowia, wiele radości, przyjaznych ludzi w Państwa otoczeniu i żeby wiodło się Państwu jak najlepiej. Do siego roku.
Szanowni Państwo, na czas Świąt Bożego Narodzenia, a także na zbliżający się nowy rok 2009 mam zaszczyt złożyć Wam najlepsze życzenia wszelkiej pomyślności, radości, zdrowia, miłości, a także wielu łask Bożych.
Z okazji nadchodzących świąt Narodzenia Bożego chciałbym w imieniu Przewodniczącej Rady, radnych, pracowników Urzędu Gminy Leszno i swoim własnym życzyć Państwu wszystkiego najlepszego na ten nadchodzący czas. Obyście Państwo spędzili te święta w gronie najbliższych, bez trosk, bez kłopotów, zapominając o codziennym pośpiechu. Chciałbym również życzyć Państwu z okazji nadchodzącego 2009 roku wszystkiego najlepszego, wielu sukcesów, radości, spełnienia wszystkich marzeń, oby ten rok był równie dobry jak ten, który będziemy za chwilkę żegnali. Wszystkiego najlepszego.
Wszystkim mieszkańcom miasta i gminy Błonie składam serdeczne życzenia zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia oraz wszelkiej pomyślności w nadchodzącym nowym roku 2009. Życzenia świąteczne, a także noworoczne kieruję również do wszystkich mieszkańców naszego powiatu warszawskiego zachodniego.
W związku ze świętami w imieniu swoim oraz policjantów i pracowników cywilnych chcę wszystkim mieszkańcom naszego powiatu złożyć najserdeczniejsze życzenia zdrowych, pogodnych, rodzinnych, ale przede wszystkim bezpiecznych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Najbliższe dni będą dla nas okresem wzmożonej pracy. Postaramy się, abyście Państwo bezpiecznie dojechali i wrócili z rodzinnych spotkań, aby Wasze domy nie stały się łupem złodziei, którzy w tych dniach niestety wzmagają swoją aktywność. Zrobimy wszystko, aby te święta kojarzyły się jedynie z rzeczami dobrymi. Życzę również, abyście Państwo w nadchodzącym roku coraz częściej mogli o nas mówić ciepło i z szacunkiem.
Korzystając z okazji, chciałbym wszystkim mieszkańcom Powiatu Warszawskiego Zachodniego życzyć na zbliżające się święta Bożego Narodzenia przede wszystkim, aby święta te spędzili spokojnie, w gronie rodzinnym, wesoło, zdrowo, aby w tym okresie nie miały miejsca inne zdarzenia, które mogłyby zakłócić ten spokój rodzinny. Podobne życzenia chciałbym złożyć również na nadchodzący rok 2009. Chciałbym, aby ten rok był bezpieczny, spokojny, radosny, taki, który by powodował, że Państwo czujecie się bezpiecznie.
W imieniu babickich strażaków chciałbym złożyć życzenia mieszkańcom gminy zdrowych, wesołych, pogodnych oraz uśmiechniętych świąt Bożego Narodzenia oraz szczęśliwego Nowego Roku. Pragnąłbym, żebyśmy się spotykali, ale nie przy wyjazdach.
Z okazji nadchodzących świąt Bożego Narodzenia chcę złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia zdrowych, rodzinnych, ciepłych świąt, żeby były one przede wszystkim spędzone w gronie rodziny i ciepłe. No i żeby Państwo odpoczęli. I w nadchodzącym roku chcę życzyć Państwu wszystkiego najlepszego.
Chciałabym w dniu dzisiejszym złożyć Państwu życzenia na nadchodzące święta Bożego Narodzenia, aby narodzony Pan Jezus dał nam szansę bycia lepszymi niż dotychczas, dał nam zdrowia, pomyślności wszelkiej. Tego życzę Państwu i sobie, no i żeby współpraca nasza układała się jak najlepiej.
Chciałem się dołączyć do życzeń koleżanki Lucyny. Chciałem życzyć Państwu jak najlepszych, może najlepszych w życiu świąt, żeby te święta były dla Państwa takimi świętami wymarzonymi. Chciałem życzyć, żebyście Państwo z tych świąt czerpali jak najwięcej Bożej, takiej prawdziwej, rodzinnej radości. A w nowym roku chciałem Państwu życzyć, żebyście Państwo tą radość czerpali z tego, że mieszkacie tutaj, w Babicach. Żeby ta nasza mała, lokalna społeczność była tą wymarzoną społecznością dla Państwa, żebyście czuli, że to jest właśnie ta wasza mała ojczyzna i że tutaj czujecie się najlepiej. A my z panią Lucyną ze swojej strony dołożymy wszelkich starań, żeby tu u nas działo się jak najlepiej, żebyście Państwo byli zadowoleni z tego, jak Babice się rozwijają, jak się zmieniają, jak pięknieją w naszych oczach.
Nastrój świąteczny to nastrój szczególny. Chcielibyśmy z okazji świąt Bożego Narodzenia złożyć Państwu najserdeczniejsze życzenia. Zdrowia, to jest najważniejsze, miłości, spokoju, radości i ponieważ powierzyliście nam swoje głosy, trzymajcie za nas kciuki, a my będziemy się starać wykonywać swoją pracę jak najlepiej dla dobra naszego i waszego, dla dobra starszych i młodszych.
Wszystkiego najlepszego.
Wszystkiego najlepszego.
Święta to piękny okres rodzinnych, wspaniałych dni spędzanych z przyjaciółmi, z ludźmi, których kochamy. Oczywiście nie zapominając o ludziach, którzy są dookoła. I z tej okazji chciałbym życzyć wszystkim ludziom, aby żadne szczęśliwe chwile ich nie omijały, żeby w okresie świąt, jak i nadchodzącego roku cały czas spotykali na swojej drodze ludzi miłych, życzliwych, uśmiechniętych i żeby wszelkie troski omijały ich szerokim, bardzo szerokim kołem.
Korzystając z okazji, chciałbym Państwu złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne oraz noworoczne. Życząc Państwu przede wszystkim zdrowia, spokoju ducha i tego, co dla Państwa jest najcenniejsze.